To w takim razie dopytam jeszcze w temacie podróży i też pobytu na planach zdjęciowych, no bo teraz jest z tobą te ostatnie kilka dni też zapewne było. Jak ona znosi w ogóle te długo, wielogodzinne podróże?
E, wiesz co, p- przyznam się, że nie są łatwe, by, nie były łatwe podróże z nią na początku, nawet jak je, jechaliśmy na przykład trzy godziny do Teksasu, czy na Florydę, tam pięć godzin. I za każdym razem jak tutaj leciałam, to nie było łatwo. W tamtym roku to jak wyjeżdżaliśmy do, e, z Polski do Los Angeles, to cały czas była ze stewardessem, cały czas do niego chodziła, cały czas z nim chciała, wiesz, flirtować. Nie usiadła, pięć minut usiadła, oglądała swój tablet, bajeczki i musiała wstawać. Dla mnie to był stres, bo wiadomo, jeszcze nie był koniec tego kowida i wiesz, ludzie też chcieli sobie odpocząć, zrelaksować się, a ta nie rozumiała jeszcze. Teraz jak lecieliśmy z, z Los Angeles tutaj, to był aniołek. Wiesz co, oglądała swoją tabletę, była grzeczna, patrzyła przez okno, tam babcia jej tłumaczyła, um, wiesz, że, że lecimy, ona już teraz bardziej rozumie i spała osiem godzin. To to była zmęczona.
Zmęczona była.
Mam nadzieję, że powrót, pojutro wracamy, mam nadzieję, że jutro powrót będzie taki miły i spokojny jak ten lot, co tutaj, jak przyjechaliśmy.
No słuchajcie, tutaj biega po prostu ludzi, ma mnóstwo wokół, ma, może się zmęczy po prostu.
No daj, daj Boże.
O, niedługo czwarta rocznica ślubu. Macie jakoś, przygotowujecie jakoś specjalnie?
Ojejku, tak, nawet bym zapomniała.
<laughs> Czyli nie?
<laughs> Właśnie chyba nie. Przepraszam. E, wiesz co, zapomniałam, że to cztery lata teraz będzie w sie... Czekaj, jejku, już, już.
Chyba czwartego. No już, za trzy dni.
Ojej! Widzisz? Całe życie, znaczy całe nasze życie jest teraz Asia, każdy myśli Asia. Co, co zrobić, żeby A, było najlepiej dla Asi? Widzisz, nawet zapomniałam. Dobrze mi przypomniałeś.
A czy Douglas zabiera cię na randki? Lubicie chodzić taki, taki, taki mieć, wiesz, swój czas tylko dla siebie, gdzie Asia zostaje z babcią albo z nianią?
Wiesz co, nie, ale właśnie ostatnio właśnie mi pisał, że musimy zacząć właśnie e, takie wychodzić na randki, czy na koncert, czy na kolację, żeby właśnie, bo wiadomo, całe nasze życie jest teraz e, Asia i jej, wiesz, e, wszystko, żeby dla niej planować. No to zobaczymy, to pewnie teraz jak wrócę, to może zaczniemy tak raz w tygodniu wychodzić.